Siema, siema.
He. Się ma albo się nie ma.
He, he, Krystian, Krystian, dawaj tu.
Wszystko zależy od stanu posiadania. Co jest, co jest?
My mamy, chodź Krystianku, tutaj.
Idę, idę.
<laughs> No nie!
<laughs>
Właśnie zniszczyłeś mój wstępniaczek. Słuchaj, dzisiaj będziemy kozia odkrywcia.
Nieprawda, nieprawda. Ja robię sztuczkę na początek odcinka.
<laughs> Backflipa. Zrób podwójnego backflipa, to ci uwierzę, że robisz sztuczkę.
Jeszcze raz. Dobra.
Raz, to był jeden. <laughs> I się zgiąłeś.
Czekaj, potrzebuję od tego, uwaga.
Dobra. Raz, dwa, dwa. Wow!
O!
10 na 10 powiem ci, 10 na 10.
No.
Dobra, to ci wybaczam. Słuchaj, naszą dzisiejszą misją, kozią, wiesz jaka będzie?
Boom.
Odkryć wszystkie wieże, które są na mapie. Jest ich łącznie 6.
Wszystkie wieże?
Wszystkie wieże kozie będziemy musieli...
Ale ja w to nie uwierzę, że to wszystkie wieże.
Co ty żyrafą byłeś przez chwilę?
Co?
Byłeś przez chwilę żyrafą. <laughs>
Ała! O.
Chodź, mój kozi braciszku.
Chwila, muszę się przebić.
Ale nie, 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 już za tobą jestem. Ej, zobacz, co ten głupi człowiek robi.
Gdzie jesteś ze mną? A tu?
<laughs> On bije słup. <laughs>
Co bijesz ten słup? To mój słup.
Co ty tam niszczysz?
No idź! Co się obijasz?
Nie, nie pchaj mnie, nie pchaj mnie, nie pchaj mnie.
No idź, Maciek, no!
Ludzie się patrzą, zachowuj się trochę, kultury trochę. Ała, ja jestem słodki.
<laughs> Nie zwracaj uwagi.
Ciebie będzie bolało. <laughs> On cię wyzywa jednak, faktycznie, weź go kopnij.
<laughs> Ała!
<laughs> Przepraszam.
Dobra, gdzie idziemy?
Tutaj, muszę pierwszą wieżę odkryć. Ja wiem, że odkryliśmy ją w poprzednim odcinku, ale mi się nie zapisało.
Mi też się nie zapisało.
<laughs> Dobra, musimy się synchronizować razem, Krystian.
Już.
O, to, o, spadłem, spadłem!
Razem. O! O!
Biegam do tyłu, co jest?
Witam.
<laughs> Robię backflipy.
Uwaga! O nie, spadłem.
<laughs> Nie wiem, co się stało, że nam nie zapisało. Wiesz co? Może Alt F4 zrobiliśmy. Ty, korona jest tu.
Idziemy na wyścigi koronne.
Ej, idziemy na tą koronę chyba, co?
Ale nie, no zapisało, zobacz, widzisz, na górze nie ma. Nie ma tej rzeczy, widzisz? Tam na górze z tego.
Tam, no tam nie ma, ale to jak? To poczekaj. Nie wchodzimy do tej koziej wieży, nie wchodzimy, poczekaj. Mamy pierwszą wieżę, ale chodź po tą koronę najpierw, chodźmy po tą koronę. Tup, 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 tup.
Dobra, już idę.
Gdzieś jakie triki robię? I to ładne.
Widziałem.
Tup, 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 tup. Za jak dumnie chodzę sobie. Ty też tak dumnie chodzisz?
Jasne.
Krystian. <laughs> Żyrafokoza. <laughs>
Ja też dumnie chodzę.
Ej, nie mogę wskoczyć, za mały jestem.
Rozpoczynamy. Król wzgórza. Jestem królem wzgórza. Czekanie na więcej kus.
No poczekaj, to mnie nie zrzucaj. <laughs>
Dobrze, kozo Maćku. Czekaj, wykonam dla ciebie sztuczkę. Jesteś zadowolony? Patrz.
Rozpocznij król wzgórza.
Rozpocząłem. Czekaj na więcej kus. O co tu chodzi?
Dołącz.
A, musiałeś dołączyć. <gasps> Teleportowało nas!
O! O kurde, witamy w Król...
Król wzgórza.
A. I co teraz? Pozostań wewnątrz tego obszaru, by zdobyć korony!
Pozostań w...
O tak.
Dobra. A gdzie ja jestem, że mnie nie widać?
Koza, która będzie mieć największej korony. Co?
Gdzie ja jestem, że mnie nie widać? A po drugiej stronie jestem. Ruszaj! Co mamy zrobić? <laughs> Oła! Oła! Ale czekaj, gdzie są te korony?
A tak.
Naprawdę? Że to o to chodziło tylko?
Witam.
Ja nie wiem, co mam cię uderzać i kiedy mam cię uderzać.
Tak.
<laughs> Aha, haha.
A!
Mam kolony, mam kolony, mam kolony. Ej, o nie, o już nie mam, już nie mam. Nie bij, <laughs> jesteś oszukistą, bo jesteś większy ode mnie.
Chodź tu, tchórzu!
Nie, nie, dobra, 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 dobra.
Chodź tu, tchórzu!
<laughs>
Ała! Jestem za duży!
O nie, wszystkie kolony mi spadły z główki. No nie, aha, wypadł. <laughs> Gdzie się...
Ale mi nie podnosiło koron. O, czemu ja Aha.
O, dobra, wygram to na spokojnie. <laughs>
O, zablokowałem się w wieży.
To, oj.
Nie mogę nic...
2, 1, haha, wygrałem.
O.
Jestem królem, jestem królem.
Idź weź swoje korony!
11 kolonek zebrałem. Ty, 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 ty.
Za duży byłem, dlatego.
Ty za duży nie mogłeś być.
Kurde.
Chodź.
Idę.
Teraz przejdziemy do drugiego punktu. <laughs> Nie bij mnie tak cały czas. Człowieki patrzą.
Przepraszam.
Tup, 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 tup.
Kłaniam się.
500 metrów mamy. Chodź, żyrafo.
500 metrów? Gdzie ty chcesz iść?
No, dawaj, biegnij za mną.
Ty mnie chyba wywozisz gdzieś w las.
Hop, hop, hop. Biegniemy na wszystkie. Backflipy! 360 do przodu, ale przewrotką.
O. Ty, chwila, właśnie, Maciek, ja muszę coś zobaczyć.
Ała. No, kliknij sobie. <laughs> Jak ty tak to robisz? Dobra, super.
<laughs> Nie wiem, ty mi powiedz, jako żyrafa możesz coś takiego robić.
A przewróć się, a przewróć się. A przewróć się jako żyrafa. Przewróć się.
Przewróć się? No to uderz mnie.
O tak. Pod mięśniem kół.
A.
<laughs> A wydaj siebie dźwięki pod jedynką. Jaki wydajesz dźwięk?
Ej, Maciek, mogę jeszcze tak zrobić.
O, co jest? Ja, ale fajnie, <laughs> śmiesznie.
<laughs>
Ej, ale liżesz mnie tam, gdzie nie trzeba. Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść.
Wystarczy! Ja cię zaniosę tam na miejsce. Opa, policja.
A wiesz, gdzie masz biec? O, policja, policja, ratunku, poproszę. Żyrafa mnie zaatakowała.
Szybko, potrącają ludzi!
<laughs> Uważaj na głowę!
Spokojnie.
Bo byś... Co? <laughs> Usiadłeś?
Maciek, mam transport.
No nie gadaj, że można jeździć. No nie gadaj, pokaż.
Nie
Ała, czekaj.
no, żartowałem. Czekaj, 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 to mój pojazd.
<laughs> Twój pojazd odjeżdża właśnie.
O, dobra, wsiadaj.
O, policjanta, czekaj. <laughs> Ała.
Wsiadaj, Maciuś, jedziemy.
Ty no zakazała, ty możemy jeździć pojazd. Dobra.
Jadę, dobra.
Dawaj na wieżę. O, tutaj na prawo jest wieża. Na prawo jest wieża.
Chwila, no podjeżdżam przecież, Jezus.
<laughs> Tup, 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 tup.
No.
Synchronizujmy się z wieżą naszą.
To. Mhm.
I pyk, synchronizacja. To znaczy, że nowy obiekt odblokowaliśmy teraz.
A!
<laughs>
A! Co się dzieje ze mną?
Nie wiem, wyrzuciło mnie też.
<laughs> Robię sztuczki. O, tam jakaś paczka jest.
Nowy kozi gród.
O, impreza, czas ją zdemolować.
A to prawdziwa amerykańska... O.
O!
Tam chyba UFO można odblokować.
Impreza na basenie! Proszę bardzo.
Ukończono synchronizację.
Piękne.
O, Swikeja! <laughs>
Słikeja.
No, poczekaj, bo trzeba wejść do wieży, żeby synchronizować. Chodź, wejdziemy. Tup, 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 tup. Nie mogę wejść dalej, Krystian. Pomóż mi.
No tu musisz stanąć, tu.
A, dobra. <laughs> No rzeczywiście, musi nas zeskanować.
Au! Uwaga, robię sztuczkę! Sztuczka.
<laughs> Dawaj, bo gównem śmierdzi tutaj trochę.
Do przodu.
Ej, nie mogę wejść, nie mogę wejść. Już biegnę, cyk, cyk, cyk.
No ja sobie poradziłem bez problemu, a ty?
Odbierz nagrodę.
Kurde, ty sobie nie radzisz.
Ej, Krystian, nie odebraliśmy w pierwszej wieży nagrody, ale to tam nie trzeba chyba.
Po co nam nagrody?
I się z...
Damy radę. Tak.
Wow, a jak wszystkie odkryjemy, to siupelnocie dostaniemy chyba. Ej, gdzie jest moja dusia?
Już zebrałeś ostatnio.
Ale to jedną.
Co byś chciał jeszcze więcej?
No więcej niż jedną chciałbym.
Tu. Sztuczka!
Dobra, idziemy.
O Jezus.
<laughs> Idziemy stąd dalej.
Idę. Pu, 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 pu.
Dobra, czyli mamy 2 z 6 dobra.
Siema.
I teraz kolejna wieża. Podpaliłeś mnie! Albo podjarałeś. <laughs> Zależy jak patrzeć na to.
Maciuś, mam coś dla ciebie.
<laughs> Co masz? Czekaj, się ugasiłem.
A, już nie mam.
A, dobra, to dobrze. Karcicho skręciłem na chwilę.
Tylko, o.
Dobra. Dawaj na drugą stronę.
Już jestem.
A ja jestem pod wodą, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść, pomóż mi. Siupnij mnie z języczka. Dobra, nie musisz.
O.
Nie musisz już.
Chodź, Maciuś, gdzie idziemy?
Już nie musisz, już nie musisz. Puść mnie na wieżę kolejną, chodź.
Już.
Chodźmy na wieżę.
Do Słekija?
Tam na górę, widzisz? Tam na górę.
Witam, tu twój transport Słekija. Będziemy dzisiaj u ciebie w domu i dostarczymy ci twoje meble. O.
<laughs> Dobra.
A! Co się stało?
Siadaj, bo potrąciłem się. Siebie. Z siebie.
Nie widzę nic. O, dobra.
Czekaj, <laughs> wykopsałeś mnie.
Jestem. O. <laughs> Ej!
<laughs> Nie da rady, nie da rady. Dawaj, musimy z buta lecieć.
Nie no, jestem!
I moje papocie zniszczyłeś już.
Prowadź. No chodź, prowadź!
Nie mogę.
No siedzę jako pasażer, czekam na ciebie.
Naprawdę?
Ileż można? No a ile można na ciebie czekać?
Ale wyjdź z tamtej fuly, bo nie można nią już jechać. Ciężko się wyjeżdża.
Można, wsiadaj!
Dobra, biegnę.
Wszystko jest dobrze.
Prowadź pojazd. O, wyjechałem. O, przepraszam, człowiek.
No, potrąciłeś jakąś osobę, no.
<laughs> Sama się potrąciła, ty.
Awa, jedź.
Ty w ogóle jak ja jadę, zobacz, ty <laughs> wystaję przez szyję jak piesek.
No bardzo dobrze wyjeżdżasz, proszę bardzo.
O, na wioskę Drwala. A nie, poczekaj, to nie ta droga. Nie, to ta droga?
Drwala? To do McDonalda jedziemy?
<laughs> Do Maćka, no tędy pojedziemy. O.
No co? Ale musisz się zmieścić.
Chyba się zaciąłem.
Popraw. No ale nie w słupek przywalasz.
Bo nie mam prawa jazdy jeszcze koziego.
O. No, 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 w końcu.
Do góry lecimy szlakiem i tędy.
Nice.
O, proszę bardzo.
I szlakiem, o jest, gdzie ty chcesz z nami lecieć?
O, widzisz ten taki płomień, który jest przed... O, nitro. O, nitro!
Płomień. To jest pan Drwal.
Uwaga, przepraszam. Trąbię przecież, to ludzie nie uważają.
Oni nie słuchali, nie słuchali ewidentnie. O nie.
<laughs> Tego to celowo. <laughs>
To by się źle skończyło. A!
Ten to chyba jakoś miał blokadę. Ej.
My jedziemy meble złożyć, tak? Tak mam to rozumieć?
No. Dostawę do góry walimy tela.
A.
Trąbiłem przecież. Przecież z drogi, przecież cały czas z drogi mówię.
Ups, sorry. O, po schodach nawet!
No. Dobry samochód, nie?
Kultura! O!
Nie, spokojnie.
A, ten.
A, o, to tam już chyba nie dojedziemy.
Tędy, o kur...
Chyba nie dojedziemy.
Dawaj, jedziesz po tych schodach.
Tak?
Go.
Dobra. <laughs> Uwaga, to czekaj.
O nie!
<laughs> O nie, no zablokowało się.
O nie!
A nie! Czemu ja zawsze muszę spadać niżej?
Chodź, Mać. O nie, no czemu mnie trykasz?
No bo myślałem, że mnie trykniesz.
Nie.
A!
Ja chciałem cię wnieść na górę.
<laughs> To na szczyt góry, let's go!
O tak.
Na spokojnie na wieżę musimy wejść.
Proszę, Maciuś.
Dziękuję. <laughs>
Wprowadziłem cię.
Ja jestem dumną kozą, a ty jesteś dumną żirafą chyba, nie?
Ja też jestem kozą.
Nie wchodź w to, nie wchodź. A, jaja mnie swędzą. <laughs> Jaja mnie swędziały.
Co?
<laughs>
Co to za wyznania? A!
Nie, a to co to za dźwięki? A to co to za dźwięki?
O, ej. Ej.
Co? <laughs>
<laughs> Ale lot!
No to grubo się stało, co?
Nice.
O, teraz tu. Nie, nie, bo jak mnie zrzucisz, weź zrzuć tą człowieka. Zrzuć człowieka, rzuć człowieka. O, pizzę! A, nie, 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 nie.
Człowiek, halo!
Wchodzimy na wieżę.
Halo! Halo, o, o.
Ej, ta wieża jest wysoka i duża.
Duzia i wysoka wiezia.
<laughs> Synchronizujemy się.
Uwaga! Sztuczka! Nie.
Teraz zobaczmy, co odkryjemy w mapie.
Sztuczka! Nie.
Odkryjmy kolejną rzecz.
Sztuczka!
<laughs>
Nie. Sztuczka! Nie. Sztuczka podwójna. I... A! A! Chyba
Widziałem, jak leciałeś na prawo.
O nie!
Ej, teraz odkryliśmy tutaj ten młyn, co byliśmy ostatnio.
O nie! Tak, to niezły młyn.
<laughs> Tartak. O, tama jest.
O, to Nowy Jork.
Kozia wieża.
I Nowy Jork.
<laughs> Dobra, to mamy czwartą wieżę.
Aaaa! Ja jestem w lawie, Maciek!
Nie. Co ty mówisz w ogóle? Chodź, tylko musisz tu przyjść.
No, normalnie.
A poczekaj, może ja mogę się synchronizować z tobą, jak wejdę do środka.
Spoko, ja już jestem. Siema.
<laughs> Jak on krzyknął! Słyszałeś to? Aaaa! Nie, nie no, głupie to było.
Sztuczka.
Dobra, chodź mój kozi przyjacielu.
Chodzę.
Ej, to nam się już synchronizowało, co jeś? O co tu chodzi?
Maciek, uwaga, robię sztuczkę. Jesteś gotów?
No. Jak ty latasz? Jak ty latasz? Jak ty latasz?
No jestem lataczem jestem.
No powiedz, jak ty latasz.
Chodź, musimy tu iść.
Biegnę. Jeszcze trzy wieże nam zostały, a ja hopsiam do ciebie. Hop, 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 hop.
Trzy wieże?
Trzy wieże. No. To trochę jak Władca Pierścieni.
A jest jakaś przed nami?
No, na wprost. Centralnie na wprost jest wieża. Jak ty latasz?
Która to? No, tu musisz to zebrać. Faj, tak latasz. Nie, tylko nie tak jak on.
I którym się paralotnią jak się lata?
Ale gdzie? Ale w którą stronę lecimy, żebym wiedział?
Na wprost. Centralnie na wprost. Czekaj. Pod F. I za mną, za mną!
A. Lecimy, Maciek! Tu, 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 tu.
A jak ty tak lecisz szybciej?
Nie wiem, bo jestem cięższy.
A ja spadam. Ja spadam, a nie lecę.
Do góry, do góry musi!
A jak to robić do góry?
Co, nie umiesz Czemu ty spadasz, Maciek?
No nie wiem właśnie, no powiedz mi.
Ajajaj, dobra Maciek, muszę cię sam wziąć na wycieczkę. Chodź tu do mnie, chodź tu.
No jak to się robi?
Chodź, chodź do mnie. Bo ty nie umiesz. Chodź tu, chodź tu, tchórzu.
No nie umiem, chodź tu. Tutaj chodź.
No chodź, ty nie, chodź tu.
Tu, tu.
Ja ci pokażę, chodź tu.
I tam musimy przeflunąć.
No chodź tu! Czekaj.
No.
Chodź tu.
No. No i co chcesz zrobić?
Jeszcze nie wiesz?
Tony Hawk'a Pro Skatera? Nie wiem.
Widzisz tutaj to?
Co ty chcesz zrobić? Nie widzę.
Czekaj.
Co ty chcesz zrobić? <laughs> Naprawdę? <laughs> Ale na prawo, na prawo musimy.
Nie.
Na prawo, na prawo.
Wiem, spokojnie.
I tam na wprost.
Ja chciałem w stylu.
Ej, a jak ty tak fluniesz?
Nie wiem, to samo frunie. Ja nic nie robię. O, mogę cię z działa wystrzelić, jak chcesz.
Ej, śmieszne, śmieszne. Dobra, i to do góry, do góry, do góry musimy jakoś się dostać teraz.
Spokojnie.
O, tym no, dokładnie tam, na wprost, na wprost. <laughs>
I spokojna twoja rozczochrana, wszystko było wykalkulowane.
Człowieka trzeba zrzucić, człowieka trzeba zrzucić.
A, przepraszam.
<laughs> Niestety nie wyszło.
Dlaczego ty? Bo stałeś tam na drodze.
Proszę! Kozia wieża!
Synchronizujmy się. Ty, ty.
Nice. Chciałeś synchronizować, to ci pomogłem.
Czwarta z 6.
O tak. Jeszcze mamy dwie?
No.
O kur... Ej, co się ze mną stało?
<laughs> Przewróciłeś się sam.
Czemu się przewróciłem? Co się stało?
Może już za długo nie mogłeś stać na tych nóżkach.
O.
O, mamy kino!
Jak to? No, ja jestem prawdziwą kozą żyrafą.
No.
<laughs> Widzę kolejną wieżę!
I na tą kolejną wieżę musimy się właśnie udać.
Dobra, Maciek, chodź tu do mnie.
Zaznaczyłem ci... Poczekaj, poczekaj, na którą ty wieżę chcesz lecieć?
Co się stało?
Nie, nie, źle widzisz.
A czekaj, bo ja wlazłem do środka przez przypadek.
<laughs> Ja byłem taczką przez chwilę. <laughs> O tam musimy lecieć, na wprost, mój przyjacielu drogi.
A no dobra, ale chodź, musimy wejść z wieży.
Musimy wejść z wieży?
No musisz na wieżę wejść, musimy lecieć, musimy mieć wyższy punkt lotny.
No dobra, <laughs> w sumie to jest mądre. Ty, strony skok, zobacz co robię. Ty, ty, ty. A nie mogę. Chlup, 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 chlup.
Nie mogę cię złapać.
Czekaj.
No dawaj.
Wejdę wyżej może. O, może tu. Może... Ała, o nie!
Trzymam cię?
Zrzuciłeś mnie. Wiesz co?
Dobra, czekaj, ja cię muszę sam wziąć.
Nie, ja sam zeskoczę, chodź.
Chodź tu. Ale nie dolecisz!
Dolecę!
No jak nie dolecisz, to będę czekał.
No nie, no nie dolecę. Jak ty to robisz, że tak lecisz wysoko?
Nijak, normalnie lecę.
Ale ty masz F czy coś?
Ty. Nie, nic nie trzymam.
Naprawdę?
Tak.
A! A! Nie! Jak ty tak <laughs> lecisz? Ja biegnę.
Dawaj, Maciek!
Dobrze, dobrze, dobrze biegniemy. I przez płot.
Uwaga, robimy triki.
Dobra, ładnie.
Ha!
Przez daszek, pyk. Ej, ładnie.
Boom.
A ciekawe, czy ja coś mogę innego wybrać, żeby tutaj plecy.
Chodź, idziemy.
Paziuka.
Gdzie musimy iść, Maciek? Bo ja nie wiem. Gdzie idziemy, Maciek? Bo ja nie wiem.
Cały czas ploś to. Cały czas ploś to.
Cały czas prosto?
Tak, cały czas ploś to.
A, widzę już. Dobra, wszystko jasne. Jesteś gotów? Patrz na to.
O.
Wow. I patrz na to. I patrz, jesteś gotów?
Puść mnie, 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 puść mnie.
Czemu?
Niebiańskie skrzydełka dostałem, właśnie objawienie, właśnie pan Jakosia Bozia przyjechała do mnie.
O. I możesz latać? Dzięki nim?
Podobno tak.
Ty, a co ten furas tu robi na tym?
Jaki furas? Ej, co tu robi fulaś?
No ten tutaj. Halo, idź mieszkać z mamą dalej.
<laughs> Ej, niby można było latać, ale coś u mnie te lata... No nie! No nie!
A, bo to tu jest.
No nie!
Ja spadłem, Krystian.
Czemu spadłeś? Co żeś zrobił?
Nie wiem, teleportuję się już do ciebie. Już jestem.
No, dobra, to synchronizuj.
Ale nie mogę, bo musisz bliżej podejść.
<laughs> Przecież jestem blisko.
Nie mogę synchronizuj.
Synchronizuj. Wow, robi się. Cia, cia, cia.
To jest piąta wieża z szóstej wieży. O, tutaj mamy czary mary, hokusy pokusy.
O, prezydent. Mhm. A to jest Wall Street.
O, jak Walt, no bez kitu.
Mhm. A wiesz, gdzie jest ostatnia wieża? Ja wiem, gdzie jest ostatnia wieża.
Ja wiem, gdzie jest ostatnia wieża. Tam wysoko.
Idziemy tam. Idziemy, Maciek!
Ale widzisz na pewno, gdzie jest ostatnia wieża?
To jest Super Saiyanin! Widziałeś go?
O, Super Saiyanin jest! Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, ja muszę to zobaczyć. O kurde!
On wyciąga...
Miecz wyciąga.
No.
O kurde.
Dobra, Maciek, ja zaraz przyjdę.
Super Saiyajina tu mamy. Ale super to zrobili, to już lubię tą grę.
Dobra, Maciek, jesteś gotów?
Jestem gotów. Ej, Son Goku, nie uciekaj! Kamehameha ci zrobię!
Chodź, wsiadaj, Maciek, jedziemy!
Gdzie?
Wsiadaj! Tutaj, do mnie. To wsiadaj, dawaj.
Fikołek? Prostyla.
Dawaj.
Freestyla.
Zapraszam.
Scooby-Doo.
Musisz przytrzymać, nie kliknąć. No.
<laughs> Przytrzymaj.
Dobrze! Furasy uciekają! Boją się nas! Najsik! Nie. O, mamy...
I teraz
Nitro jakieś mamy! O kurde.
odkrywamy szóstą wieżę, która jest na samej górze.
Ostatnia wieża.
Let's go!
O tak!
Let's go!
To ty odpalasz nitro, czy ono się samo odpaliło?
Cały czas ja! Cały czas ja.
A jakim cudem ty, jak ja prowadzę?
No bo ja też mogę. Mogę trąbić jeszcze.
O kurde.
Dwa.
Te, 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 te.
Nie, nie mogę. Ty.
Dobra. Stop, stop, stop.
<laughs> No nie, no nie, no nie, no nie.
Elo! <laughs>
Dlaczego zawsze to kozę, no.
Wyjdziesz stamtąd?
<laughs> To za to, że mnie popchnąłeś, bo ja cię nie tryknąłem.
Ała! Ty mnie trykasz? Mnie trykasz? O, ty.
A, bo jesteś wyższy, jesteś cwańszy. No nie, nie lub tego, nie lub tego, nie lub tego.
Tak.
Tam wysoko musimy iść, do wieży.
Nie no, ja cię...
Już blisko jesteśmy, bardzo ładnie lecimy i tutaj, pyk. Nie, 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 nie.
<laughs> Nie, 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 nie. Co się z moją głową dzieje?
<laughs>
No nie, no jeszcze mnie strzelił, no co za...
Synchronizacja complete!
Cwaniak. Gdzie jest moja postać? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Nie, ale ma dużą wędkę.
Nie wiem, nie wiem, w sumie nie wiem. Mamy chyba wszystkie wieże już teraz, nie? 6 6. Chodź, Krystian, wejdziemy do środka.
Jak mnie trychnął.
<laughs> Chodź, do środka wejdziemy.
Jaki tchórz.
<laughs> O, można zebrać, można zebrać!
A!
<laughs> Ciesz się, bo można zeblać, można zieblać, zbielamy. A, no nie! No zbierzmy tą moc.
No, zbierzmy moc i mnie tłucze.
Odbierzmy nagrodę.
Odbierz nagrodę. Jaką tym razem?
Ile łańcuchów się zerwie?
Jeden.
Czemu jeden tylko?
Albo pół. Nie no, jeden.
To jak te łańcuchy działają?
No nie, widzisz, że są jakieś różne rzeczy. O.
O. Level up!
Mamy chyba trochę większą teraz
No.
cytadelę, że tak powiem. Idziemy zwiedzić, Maciuś.
Chodź do góry. <laughs>
Chodź, idziemy zwiedzić.
Ty szybciej biegasz jak od żyrafa.
Jaka żyrafa? Jestem kozą przecież.
No, kozio żyrafo.
Ło, to dla mnie.
Krzesełko? <laughs> Nie działa. Nie wiem, o co chodzi w sumie.
O nie.
Co?
Ale słabo. No chciałem usiąść na krzesełku.
No nie, no. Nic tutaj nowego nie ma w sumie. No dobra. <laughs> Chodź, flipa zrobimy. Chodź tu, Krystianku.
Maciek. Drogi Maćku, na dzisiejszej wieczerzy powiem ci, żebyś włożył na tacę.
Tak.
Chodź na górę, bo jest jeszcze jeden pokój tutaj.
Biegnę. Tup, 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 tup. A, nie tędy. Sioli. Tup, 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 tup.
Dobrze, tędy.
Teraz tak. Hop, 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 hop.
A, nie tędy. Tu jest pokój, który prowadzi do kolejnego pokoju.
Hop, hop, hop. Który jest zamknięty.
Tak.
No nie. No, dobra.
Ała!
Krystian, uspokój się, żirafo.
Uciekam.
Uspokój się, żirafo. Bo nie będziesz nigdy kozą. Uspokój się, bo nigdy nie będziesz kozą.
Ja już jestem kozą. O Jezus.
Nie jesteś kozą, jesteś żyrafą.
O, ty, widziałeś, co mam pomiędzy nogami?
<laughs> Co masz? <laughs>
Także tego, co mnie trykasz?
No, dobra. No to na dzisiaj już kończymy, Krystianku.
No. <laughs> Udało się.
Odblokowaliśmy wszystkie wieże. Odblokowaliśmy wszystkie wieże, już mamy wgląd na całą mapę i mi się wydaje, że to wszystko!
<laughs> Tak jest. <laughs>
To pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, strzelcie komentarz oraz wpadajcie na kanały nasze pozostałe. Nala!
Papa!
Ten leci znowu i chce mnie upokoić.
Ha!